A telefon jest prototypowy. Nie ma finalnej wersji jeszcze ROM. To jest naprawdę maksymalne preview tylko i wyłącznie dla Państwa. To, o czym powiedział Mariusz, czyli pełno informacji na ekranie startowym. Heads up, glance and go, dlatego, że tak naprawdę widzimy wiele rzeczy na każdym z tych kafli. Na każdym z tych kafli. Jeżeli znacie Państwo dotychczas bardzo dobrze Windows Phone siedem, teraz znajdziecie już na tej podstawie nowinki, które można znaleźć w Mango. Przede wszystkim karta Mi. Pojawiają się dwie nowe notyfikacje. Jakie? Notyfikacje z, tej pozio- z tego poziomu. Kto lubi mój status na Facebooku? Kto skomentował moje zdjęcie? Kto skomentował zdjęcie, które ja wcześniej skomentowałam? Kolejna rzecz to grupy. Faktycznie wspominamy w wielu informacjach, w przeciekach tak naprawdę, co jest nowego. <clears throat> Możliwość stworzenia grup wśród naszych kontaktów ułatwia nam tak naprawdę dotarcie do informacji, których poszukujemy. Nie musimy w związku z tym przegrzebywać wielu ton informacji ze stron, które lubimy, tylko przechodzimy na przykład przez naszych blogerów. To są moi znajomi, wśród nich jesteście również wy. <laughs> Thank you. Um, również możemy dostrzec tutaj, co nowego faktycznie opublikował Dawid, Kamil, a także możemy przejrzeć ich zdjęcia. Możemy przejrzeć zdjęcia całej grupy po sieci Wi-Fi, więc troszeczkę szybciej, ale również możemy przejrzeć konkretnego osobnika. Możemy również taki folder przypiąć konkretnie do ekranu startowego tylko po to, żeby obserwować, co Kamil zamieścił nowego w tym właśnie konkretnie albumie. A komunikacja to nie tylko głos, o którym wspominała Ania, to nie tylko S M S, to nie tylko M M S, to nie status na Facebooku, to nie zdjęcie, nie film, to też spotkanie, to też wspólna gra w Xbox Live. I te wszystkie scenariusze teraz po kolei omówię. A poczta e-mail. Mogę się założyć, że każdy z Państwa ma przynajmniej dwa adresy mailowe. Kolejną nowością w Mango jest połączenie dwóch adresów mailowych. Ja mam dwa hotmaile. Jednego używam jako, um, jako e, um, wejścia do Marketplace'u i do Xbox Live, drugiego używam jako swojej prywatnej poczty. W tej chwili mogę te hotmaile dwa ze sobą połączyć, a następnie mogę je sobie nazwać. Jak widzicie Państwo, mam polską klawiaturę.
A, S. I natychmiast te hotmaile pojawią się na moim ekranie startowym. Hmm? Tu. Tu. Kolejny scenariusz, który jest istotny, to spotkania. Dotychczas w kalendarzu mieliśmy tak naprawdę zintegrowane ze sobą kalendarza z Outlooka, jak i z serwisu Windows Live, czy nawet z Google'a. W tej chwili w naszym kalendarzu pojawiają się następujące kalendarze. Zaciągają się daty urodzin naszych znajomych, zaciągają się święta, w tym przypadku amerykańskie, dlatego że wszystkie ustawienia są amerykańskie. Zaciągają się eventy z Facebooka, w związku z czym wszystkie te eventy nagle lądują w naszym kalendarzu, którego de facto używamy w celach służbowych. Zaraz po-, pokażę dokładnie, jak to wygląda. Wejdźmy na konkretną datę, na przykład dziesiątego czerwca. Pojawia się informacja, że mój kolega z firmy ma wtedy urodziny. Pojawia się również jakiś event pod tytułem Adventure Cup, Camp. Okazuje się, że jest to z Facebooka, że zaprasza mnie koleżanka z Orange'a. Mogę podejrzeć tablicę tego eventu, mogę podejrzeć gości zaproszonych na ten event, szczegóły oczywiście tego eventu, czyli jakiś tam wyjazd offroadowy oraz mogę oczywiście na niego odpowiedzieć. Maybe. Bo w sumie mąż o tym nie wie, więc nie wiadomo, jakby zareagował. Dodatkowo Outlook został wzbogacony o to, o co prosili nas konsumenci, o co prosili nas użytkownicy biznesowi. Dajcie nam zadania, z których korzystamy. W związku z tym te zadania są. Ja nie powiem, ja nie jestem fanem zadań. Jak zobaczycie Państwo, przeważnie wszystkie mam w ogóle kompletnie zaległe. Natomiast z tego co wiem i ostatnio uczestniczyłam na ciekawym szkoleniu, w którym zadania naprawdę są pomocne. A co kolej, co, co, jaka jest kolejna nowość? Tak naprawdę zdjęcia, które, nie wiem, czy zwróciliście Państwo, one w tej chwili rolowały, że tak powiem, na ekranie startowym, zmieniały się, nie były całkowicie sztywne, tak jak dotychczas w Windows Phone siedem, tylko się zmieniały. Na, w tej chwili również w tak zwanej, w tak zwanej rolce z aparatu, jak my to tłumaczymy, pojawiają się filmy wideo, które wcześniej lądowały w, w hubie muzyka i wideo. I z tej pozycji tak naprawdę ten film możemy udostępnić do sieci z Facebook. Dodatkowo możemy bezpośrednio z tej pozycji również wejść na katalog zdjęć konkretnego, konkretnego kontaktu albo wszystkich znajomych osób, których pogrupowaliśmy w grupy. Wyobraźmy sobie coś takiego, że wśród moich znajomych jest artysta, z którym skończyłam szkołę średnią, nazywa się Abradabi, kiedyś tworzył w zespole Kaliber czterdzieści cztery, wyświetlają się pięknie albumy. Również mogę w tym momencie przypiąć sobie jakikolwiek album do ekranu startowego, tylko po to, żeby wiedzieć, gdzie on się pojawia, w którym mieście odbywa się jakikolwiek koncert.
I na koniec, proszę Państwa, ponieważ tych funkcji jest bardzo dużo, a nie chcę zanudzać i tak naprawdę moje demo opiera się tylko i wyłącznie na komunikacji, przejdę do Xbox Live, którego jestem e, tak zwanym gold memberem, czyli mam wszelkiego możliwo-, wszelkiego, wszelkie uprawnienia do e, zarówno komunikacji, jak i e, grania w trybie online. E, to, co zostało dodane tak naprawdę w to, w co ostatnio grałam. Pierwsza pozycja Fruit Ninja, najchętniej mm, zagrałabym z Państwem tutaj w Mango, mając jakiś miecz samurajski. A dwie kolejne pozycje to tak naprawdę pozycje stworzone przez polskiego dewelopera, który wśród nas tutaj gości. O. To jest rzecz, o, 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 której się, o którą się najbardziej bałam, czyli że włączy się screensaver. O, jest mój awatar, który rzucił jakimś listem, dlatego że w porę nie odebrałam wiadomości od swojego kolegi. E, przywitaj się. Ona się nie przywita, ponieważ bawi się telefonem. Poczekajmy, aż ona go wyrzuci. Jak widzicie Państwo, w pełni trzy D animowany awatar stworzony przeze mnie. Nie dopasowałam co prawda bucików na czas. Okej. Wyrzuciła telefon, w związku z czym teraz będzie robiła dla nas różne dziwne rzeczy. Ta, dotykając, dotykając naszego awatara, możemy wywołać w nim pewnego rodzaju emocje. O! Nie złość się. Przywitaj się. Rozciąga się, wyjątkowo leniwa. Upadła. Wstawaj. Znowu upadła. Czekam na jeden konkretny scenariusz, który, proszę Państwa... A! Rozbiła mi szybkę. A podejrzyjmy więc nasze osiągnięcia. Zobaczmy, kto jest online. Jest kolega, który gra w Forzę. Porównajmy się z nim. Ja akurat nie gram w Forzę, ale możemy zobaczyć, jak ta Forza wygląda. Update'ujemy. Może dlatego tak się dzieje, że on w ogóle w tej chwili gra w tą Forzę, albo po prostu to trochę trwa, zanim się wrzucą te osiągnięcia, więc sobie to darujmy. A wracając jeszcze do tego Xboxa, bo naprawdę chciałabym temu poświęcić wyjątkowo dużo e, uwagi. Jak widzicie Państwo, tutaj od razu są doda- dodani nasi przyjaciele na pozycji, w tej pozycji oraz są nasze wiadomości. I tak naprawdę ten awatar znowu się tutaj pojawi w momencie, kiedy będziemy chcieli odpisać wiadomość.
I poszło. I znowu jest z powrotem nasz Tomek. Także, proszę Państwa, heads up. Jest wiele form komunikacji, wiele różnych możliwości w każdej, w każdej formie, a wszystko to ze sobą jest zintegrowane w sieci znajomych, których mamy. Mam nadzieję, że się Państwu podobało. I, mam, i zapraszam do znajomości na Facebooku.